Ta moja dzisiejsza wizyta w tym pięknym muzeum tak naprawdę nie była zaplanowana z perspektywy takiej, żeby nagrywać tam materiał, dlatego wybaczcie troszeczkę takie run and gun podejście, troszeczkę strzelanie z biodra, może nie najlepsze, ale myślę, że sam klimat jest wystarczająco fantastyczny i ludzie z tym związani są wystarczająco wkręceni i przy tym mega sympatyczni, że warto rzucić okiem. To, co za chwilę zobaczycie, to ledwie maleńki przedsmak, bo nie było moją intencją, żeby dać wszystko na tacy, pokazać i pozwolić Wam usłyszeć wszystko, albo przynajmniej większość. Dlatego tylko i wyłącznie maleńka pigułka, mam nadzieję, że zachęcająca, bo ja osobiście serdecznie polecam i już przerzucam się do wcześniejszego nagrania. Cześć, z tej strony Tomek i witam Was ze stolicy. To jest mój niezegarkowy wyjazd tutaj, ale tak się zdarzyło, że mimo niesprzyjającej aury jest mały promyk zegarkowego potencjalnego światła w tym wszystkim, czyli udaję się właśnie na ulicę Piekarską, gdzie mam nadzieję, że uda mi się zobaczyć coś ciekawego. Zapraszam.
Witamy. Jesteśmy razem z Piotrem Łukasińskim w budynku warszawskiego cechu złotników, zegarmistrzów, optyków, grawerów i brązowników, w którym znajduje się muzeum, w którym jest bardzo dużo zegarów. W związku z tym zapraszamy wszystkich zainteresowanych zbiorami zegarmistrzowskimi z różnych epok, bardzo ciekawymi, do odwiedzenia nas w każdą pierwszą sobotę miesiąca od godziny 12 do 18. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Pokażemy Wam regulator astronomiczny systemu Strassera, Atmosa i jeszcze wiele innych rzeczy, które mogą Was zainteresować. Prawda?
Możemy też opowiedzieć kilka ciekawych historii związanych z zegarami, o posiadaczach tych zegarów oraz o osobach, które je restaurowały bądź naprawiały. W naszych zbiorach poza samymi zegarami, bo my najbardziej jesteśmy zawsze zainteresowani zegarami, posiadamy też przedmioty wykonane przez grawerów, brązowników, optyków, złotników, którzy należą do naszego cechu.
Zapraszam. Środka ciężkości całego układu. To tak jak dziecko na huśtawce. Nie odpycha się od ziemi, ale poruszając nogami, który jest dekorowany. No i wszystkie elementy w tym zegarze są wykonane na najwyższym poziomie. Właśnie jest to zegar, ale wyposażony w dodatkową funkcję. Ta papierowa tarcza ma służyć do rejestracji zdarzeń. W celach marketingowych, najprościej mówiąc.
Czyli już
Już wówczas myślano o tym, że ten klient potem kiedyś zobaczy, może ktoś zobaczy u niego w salonie ten zegar, będzie chciał kupić też taki sam, no to wtedy przyjdzie do mnie. Nazwy miejscowości, które zupełnie nikomu nic nie mówią, bo są małymi miejscowościami. Szukam tutaj jakiegoś takiego przykładu.
Nie, to Hamburg America to po prostu jest nazwa wykonawcy zegara. To jest przygotowany przez profesora Mrugalskiego po to, żeby obserwator mógł zobaczyć, jak działa zegar, i tu się to bardzo prosto da wytłumaczyć. A tutaj ten impuls dokładnie widać w tym miejscu na połączeniu. Tutaj widać, że raz w jedną, raz w drugą jest przekazywana energia do wahadła. To jest maszyna, czyli to jest dość, dość ciekawe urządzenie do poprawiania zarysów zębów za pomocą tych frezów, które są w szufladkach. 1760 rok, no to potrafił na przestrzeni podróży na Jamajkę z Europy, która trwała 147 dni, zrobił 54 sekundy różnicy. I Witek jako wybitny przedstawiciel naszego sztukozawodu pozwolił sobie na uzupełnienie brakującego okrętu. W tej animacji nie było jednego okrętu, został uzupełniony i ma polskie bandery po to, żeby odróżnić go od innych.
O! Polską banderę. O. Muzeum Rzemiosł Artystycznych i Precyzyjnych. Właśnie skończyłem swoją wizytę i muszę powiedzieć, że jest to intrygujące i zaskakujące, bo tak bardzo fascynujące miejsce. Może nie ma tam mnogości zegarków naręcznych, tych, które stanowią clue dzisiejszego naszego hobby, ale to uświadomienie sobie, jak dużo z kosmicznie skomplikowanej i intrygująco fascynującej historii nosimy w tych zegarkach naręcznych na co dzień, jest po prostu fantastyczne. Ja bardzo, bardzo serdecznie polecam, jak tylko tutaj będziecie w stolicy, zajrzyjcie, jeżeli będzie akurat koniunkcja dat taka, że Wam na to pozwoli. Super. Mi się podobało bardzo i to na tyle.